Witam Państwa ponownie, tu Gosia. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym wydarzeniem, które dla Państwa przygotowałam i chciałam Wam przedstawić. No i to jest następny taki oto wypadek lotniczy w Lesie Kabackim. Dlaczego ja przedstawiam Państwu akurat takie wydarzenia? Ponieważ zajmuję się numerologią i zajmuję się analizą różnych takich światowych wydarzeń i w tego rodzaju wydarzeniach znalazłam bardzo dużo podobieństw liczbowych, które praktycznie występują w każdym tego rodzaju wydarzeniu. W tych akurat wypadkach lotniczych znalazłam bardzo dużo podobieństw liczbowych, takie jak są to liczba numer 9, 11 oraz 14. Jak widać, te liczby są ściśle ze sobą połączone i one często się powtarzają. Dlaczego ja przedstawiam w ogóle Państwu te wydarzenia? Ponieważ chciałam Państwu pokazać, jak bardzo liczby mają wpływ na nasze życie oraz na różne wydarzenia. Czy to są tego rodzaju wydarzenia, czy jakieś inne wydarzenia światowe. Liczby w pewnym sensie mają jakiś związek ze sobą i te liczby tak jakby współpracują ze sobą, że tak to powiem, i mają jakieś powiązania, tak? W zależności, w różnych takich moich wyliczeniach, ja używam różnych systemów numerologicznych, ponieważ, proszę Państwa, bardzo dużo można znaleźć ciekawostek. Jak się szuka, to można naprawdę znaleźć niesamowite rzeczy. Ja jak takie rzeczy analizuję, to sama jestem nieraz w szoku, jak dużo można wywnioskować z tego wydarzenia, że to jest taka tak dziwna właśnie ta zależność i że jest jakieś powiązanie z każdym tego rodzaju wypadkiem. Jest to dziwne powiązanie, które daje nam dużo do myślenia. Ja sama mam jeszcze bardzo dużo do odkrycia, ale zdecydowałam, że zacznę nagrywać dla Państwa tego rodzaju filmy, żebyście Państwo sami sobie zobaczyli. Na pierwszy rzut oka, jak słyszymy o jakimś tego rodzaju wypadku czy jakimś innym wydarzeniem, wydaje nam się, że to jest po prostu wypadek, on ma jakiś dzień konkretny, kiedy się wydarzył, ginie akurat w tego rodzaju wydarzeniu określona liczba osób i wydaje nam się, że to jest wszystko przypadkowe, że to jest wszystko tylko takie zupełnie nieokreślone. Natomiast jeżeli zaczniemy analizować tego rodzaju wydarzenia, zobaczymy, jak bardzo dużo tutaj się dzieje, jak bardzo dużo mamy powiązań, niby przypadkowych, ale jednak nie takich przypadkowych. I proszę Państwa, od czego ja tutaj zacznę? No takim też, powiedzmy, zbiegiem okoliczności ja sobie nazwałam to wydarzenie wypadek lotniczy w Lesie Kabackim. I jeżeli zliczyłam wszystkie te litery do siebie, każda litera jest przyporządkowana pewnej liczbie. Ja zrobię o tym film w późniejszym czasie. Tutaj użyłam do tego systemu gematrii. Jeżeli sprowadzimy wszystkie te liczby do siebie, czyli dodamy, to wyszła mi taka liczba akurat 333. No i dziwnym zbiegiem okoliczności, jak te 333 sprowadzimy do pojedynczej liczby, daje nam to liczbę 9. Ten, proszę Państwa, wypadek miał miejsce 9 maja 1987 roku. Dlaczego ja napisałam najpierw miesiąc, a potem dzień? Ponieważ ogólnie w numerologii przyjęta jest taka zasada, że jeżeli robimy jakieś obliczenia, to na początku piszemy miesiąc, później dzień i na końcu rok, sprowadzając to oczywiście na końcu do pojedynczej liczby. I dziwnym takim przypadkiem znowu zauważyłam w tym akurat wypadku, że miesiąc i dzień tego dnia dał nam numer 14 i to jak sprowadzimy do pojedynczej liczby, czyli dodamy 1, dodaj 4, daje nam to 5. Jeżeli Państwo oglądaliście moje poprzednie filmy, to również możecie sobie zobaczyć, że tamte poprzednie wydarzenia, które przedstawiłam, również ta liczba 5 w dniu lub miesiącu wydarzenia, ta liczba 5 się również powtarzała. To był lot numer 5055, tak? I ja sprowadziłam to również te wszystkie liczby do siebie, dało nam to liczbę 6. Tutaj jest, proszę Państwa, nazwa akurat tego samolotu. I co ja tutaj zrobiłam z tymi wszystkimi tutaj literami i liczbami? Sprowadziłam liczby, które występują w tym samolocie, czyli to był ił 62 MSP LB6. Wszystkie dodałam do siebie liczby, litery, przepraszam. Dało mi to 83, sprowadziłam to do liczby 11. Również wszystkie liczby, które to występują, dały mi liczbę 14 i to się równa 5. Proszę Państwa, w numerologii są pewne liczby, których nie sprowadza się do liczby pojedynczej. Na przykład liczba 11 w numerologii pitagorejskiej jest uznana jako liczba mistrzowska.
Natomiast liczba 11 ma również inne znaczenia, ale to w moich późniejszych filmach Państwu przedstawię, ponieważ jest to taka specyficzna akurat liczba, która powtarza się i w tych wydarzeniach, i w wielu innych wydarzeniach, które również analizowałam. Przedstawię Państwu w późniejszym czasie. Ten samolot, proszę Państwa, nazywał się Tadeusz Kościuszko. Nie wiem, jak jest teraz, ale kiedyś samoloty miały nazwy pewnych sławnych osób, wybitnych osób i jeżeli ja to przeliczyłam wszystko według gematrii, dało mi to 245, zliczyłam to te wszystkie liczby do siebie, również dało mi to 11. Więc widzimy, proszę Państwa, znowu, że ta 11, 11, 11, ta jedenastka często występuje akurat w tego rodzaju wypadkach. Następnie, proszę Państwa, ten samolot rozbił się o godzinie 11:12 i 13 sekund. Po zliczeniu tych wszystkich liczb do siebie daje nam to liczbę 9. 9, 11. Takim dziwnym zbiegiem okoliczności, jeżeli Państwo no, na pewno słyszeliście o tej tragedii w Stanach Zjednoczonych 11 września. Tam też jest bardzo dużo tych jedenastek i dziewiątek i takim dziwnym zbiegiem okoliczności w tego rodzaju wydarzeniach często się też powtarza ta liczba 9 i 11. I co tam się stało na tym samolocie? Samolot wystartował i po jakimś czasie okazało się, że nastąpił pożar. Wydaje mi się, że to był pożar silnika. I okazało się, że gdy ten pożar nastąpił, to samolot był 5700 metrów od pasa startowego drogi 33. I oczywiście w numerologii zera przy zliczaniu liczb nie uwzględniamy, ale ja wszystkie takie liczby, które znajduję, dodaję do siebie i sprowadzam do pojedynczej liczby, żeby zobaczyć, co mi to da, jaki mi to da efekt końcowy. I tak samo sprowadziłam tutaj to 5, dodałam do 7, to się równa 12, daje nam to 3. Od drogi startowej 33. 33 to jest również liczba mistrzowska, ale 33 to w numerologii oczywiście, ale 33 liczba również ma duże znaczenie ogólnie w numerologii. 33, proszę Państwa, Jezus żył 33 lata, 33, Również jest to <laughs> najwyższy stopień w masonerii, 33, dla ciekawostki Państwu powiem. Także ta liczba 33 również ma inne takie ciekawe znaczenie, o którym również w późniejszym czasie Państwu opowiem. I co my tutaj dalej mamy? Te wszystkie informacje, proszę Państwa, można znaleźć na różnych stronach, jeżeli sobie poszukacie. Czasami w tego rodzaju analizach można znaleźć bardzo dużo informacji, a czasami tych informacji nie jest tak dużo. Ale jeżeli ktoś tak dogłębniej zacznie analizować i szukać, to można znaleźć bardzo wiele informacji na temat różnych wydarzeń. I proszę Państwa, tutaj mieliśmy również taką informację, że załoga składała się z 11 osób, tak, w tym załoga składała się z 11 osób. Razem wszystkich ludzi w tym samolocie było 183, tak, 183 osoby, natomiast było 155 Polaków i 17 obywateli USA, ponieważ ten samolot leciał do USA, tak? I proszę Państwa, i znowu widzimy, że załoga składała się z 11 osób. No nie było 12, nie było 10, nie było 8, akurat było 11 tych osób, prawda? I tak samo naszych obywateli polskich było 155, nie 156, nie 157, nie 149, 155. I ta liczba znowu po sprowadzeniu do liczby pojedynczej daje nam liczbę 11. Aha, jeszcze tutaj znalazłam taką informację, że ten samolot miał do momentu katastrofy nalot, <clears throat> przepraszam, 6971 godzin. Każdy samolot, z tego co zaobserwowałam, ma swój nalot. Jedne samoloty mają więcej, inne mają mniej, w zależności ile lat ma ten samolot. I ten akurat miał tyle godzin wylatanych. I to jeżeli sprowadziliśmy do pojedynczej liczby, cała ta suma daje nam 23, natomiast jeżeli dodamy 2 dodać 3, równa się to 5. Znalazłam również taką informację, że przed wylotem ten samolot miał przegląd przez 6 godzin. No i znowu, proszę Państwa, co ja robię? Jeżeli ja znajduję informację na temat jakiegoś wydarzenia i jeżeli jest to podana ta informacja w jednym zdaniu lub w jednym paragrafie, wydaje mi się, że ta informacja jest ważna i ona jest podana Ona jest podana po prostu po to, że ma to jedno ma związek z drugim. I co ja robię? Ja po prostu, jeżeli znajduję jakieś liczby w jednym zdaniu czy w jednym paragrafie, to ja te liczby do siebie dodaję, ponieważ wydaje mi się, że to jest cały ciąg akurat tego specyficznego zdania czy paragrafu, prawda? I ja tutaj dodałam ten nalot tego samolotu, czyli to 5 i przegląd trwał przez 6 godzin i znowu 5 dodać 6 równa się 11. Następna informacja, którą znalazłam, nie wiem, czy Państwo tutaj widzą tą moją tablicę, ja muszę sobie troszkę może tutaj to podnieść do góry, żeby Państwo lepiej to może widzieli. Tak, tak będzie lepiej. Dobrze. I teraz, proszę Państwa, następna informacja, tak? W 23 minucie nad miejscowością Warlubie przy prędkości 815 km na godzinę załoga stwierdziła utratę hermetyczności, załoga stwierdziła utratę hermetyczności, tak, w samolocie. I znowu, proszę Państwa, ja te wszystkie liczby dodałam, czyli w 23 minucie 2 plus 3 równa się 5 i prędkość tutaj tego akurat samolotu w tym momencie była 815 km na godzinę. I znowu nam to daje 8 dodać 1 dodać 5, 14 i daje nam to 5. Tak? Ta liczba 5 też występuje bardzo często w tego rodzaju wydarzeniach i jest ona tak, jeżeli Państwo słyszeliście troszkę coś już może o numerologii, to piątka jest bardzo taką liczbą ruchliwą, piątka jest bardzo taką liczbą po prostu aktywną, i też zauważyłam, że w tego rodzaju wydarzeniach ta liczba 5 bardzo często się powtarza. I proszę Państwa, tutaj mam napisane na tablicy, ale jeszcze mam, już mi się tutaj dalej nie zmieściło, musiałam sobie dopisać na następnej kartce, ponieważ tych informacji jest bardzo dużo. O godzinie, proszę Państwa, 10:44, nie 10:42, nie 10:43, tylko akurat o 10:44, 1 plus 4 plus 4 daje nam 9, podjęto decyzję w tym samolocie o zrzuceniu paliwa. Tak? Jeszcze tam była, proszę Państwa, aha, dobrze, dobrze, to jeszcze za chwileczkę.
Podjęto, ponieważ miało być lądowanie awaryjne i samolot musiał zrzucić to paliwo. W tym czasie taka była dziwna informacja, jednocześnie bardzo ciekawa informacja. W tym akurat czasie stewardesy zauważyły, że brakuje jednej stewardesy. I ta pani nazywała się Hanna Chęcińska i miała 36 lat. W moich informacjach, które ja znalazłam, to była taka informacja, że wybuchł pożar, oczywiście było duże zamieszanie i w tym czasie stewardesy zauważyły, że nie ma jednej pani, ona się nazywała Hanna Chęcińska. Miała 36 lat, nie 37, nie 32, nie 40, tylko akurat 36. 3 dodać 6 daje nam 9. Natomiast, proszę Państwa, po przeliczeniu Hanny Chęcińskiej według gematrii dało nam to liczbę 111. Tak? Ta pani, sprawdziłam również, kiedy ona się urodziła, więc ona urodziła się wrzesień 19 1951 rok i ona miała drogę życia numer 8. O godzinie, tam było jeszcze w tym akurat wydarzeniu, proszę Państwa, taka była podjęta decyzja, że na początku ten samolot, on miał nawrócić i wylądować na lotnisku w Modlinie. Tak, taka była informacja. Natomiast o godzinie 11 kapitan podjął decyzję, że nie będzie nawracał na lotnisko Modlin, tylko przyleci z powrotem na Okęcie. Tak? I tu mamy znowu, że o godzinie 11 kapitan podjął tą decyzję, natomiast ten samolot znajdował się 90 kilometrów od Okęcia i leciał z prędkością 495 km na godzinę. No i proszę Państwa, znowu sobie zobaczcie. Kapitan podjął decyzję o godzinie 11. Tak? Nie 10:58, nie 10:57, nie 11:02, tylko akurat o godzinie 11 i ten samolot znajdował się 90 kilometrów od Okęcia. I znowu mamy 11 i 9. Nie 89 kilometrów, nie 88 kilometrów, tylko akurat równe 90. Natomiast w numerologii. Nie bierzemy tego zera pod uwagę, daje nam to dziewiątkę, tak? I proszę Państwa, sprawdziłam również, kto był kapitanem tego samolotu, żeby zobaczyć, czy kapitan też jest powiązany z całym tym wydarzeniem. I proszę Państwa, kapitanem tego samolotu był pan Zygmunt Pawlaczyk. I ten pan Zygmunt Pawlaczyk miał 59 lat. 5 plus 9 daje nam 14, daje nam to 5. Pan Pawlaczyk urodził się 19 kwietnia 1928 roku i proszę Państwa, proszę znowu zobaczyć, że miał 59 lat. Po sprowadzeniu to do liczby pojedynczej daje nam to liczbę 5 i jego miesiąc i dzień urodzenia, jeżeli dodamy do siebie wszystkie te liczby, otrzymamy 14 i otrzymamy, proszę Państwa, liczbę 5. Ale co jeszcze ciekawego tutaj zauważyłam akurat w tych datach urodzeniach. Proszę sobie zobaczyć, że pani Hanna Chęcińska urodziła się 19 i pan Zygmunt Pawlaczyk urodził się 19. A 19, proszę Państwa, w numerologii karmicznej to jest karma władzy. Jeżeli Państwo o tym nie słyszeliście, to nakręcę również o tym inny filmik, żebyście mogli Państwo sobie również zobaczyć. O, coś tutaj mi się wyłączyło. O liczbach karmicznych. I proszę Państwa, jeszcze jedna informacja, tak? A taka tutaj bardzo ciekawa informacja, którą znalazłam, która naprawdę to już jest taka jakby nasza wisienka na torcie, jak ja to mówię. O godzinie dokładnie 11:12 i 13 sekund, gdy samolot leciał z prędkością 470 km na godzinę. I znowu mamy, proszę Państwa, proszę zobaczyć, 9, 11. Nie 11, 12 i 14 sekund, 15 sekund, 18 sekund. Akurat wszystkie te liczby dają nam 9. Akurat 470 km na godzinę leciał ten samolot. Co nam daje to 11. Zarejestrowano ostatnie słowa, tak? W tym momencie ten samolot się rozbił, ale jeszcze może sekundę wcześniej, kapitan samolotu zdążył wypowiedzieć ostatnie słowa. Ja przeliczyłam te ostatnie słowa, ponieważ chciałam zobaczyć, co tam takiego było w tych słowach, czy tam było też jakaś niespodzianka, którą możemy odkryć. No i proszę Państwa, to były takie słowa. Dobranoc, do widzenia, cześć, giniemy. I przeliczyłam to wszystko według gematrii. Dobranoc daje nam 72, daje nam to 9. Do widzenia równa się 110, jeżeli nie uwzględnimy zera, daje nam to 11. Cześć równa się 11 i giniemy 82, co nam daje liczbę 10, ale zera tutaj nie uwzględniałam. Cała ta wypowiedź ostatnia daje nam 14. Jeżeli zliczymy wszystkie te pojedyncze liczby do siebie, daje nam to 14 i również daje nam to liczbę 5, czy tą liczbę takiego ruchu, zmiany. I jeszcze, proszę Państwa, taka ostatnia tutaj informacja. Zarejestrowano jeszcze jedną rozmowę przy zmianie kursu, potem gdy odsłuchiwano czarną skrzynkę, przy zmianie kursu w kabinie użyto takiego zwrotu. Tango, Mike, November. To są pewnie takie kody liczbowe, które używają piloci. Kiedy wieża je odsłuchuje, to w zależności co tam mówią, to pewnie wiadomo, o co im chodzi. I tu był użyty taki zwrot i to było Tango, Mike, November. Tango równa się 12, Mike 11 i November 94, czyli 13. Po sprowadzeniu tego wszystkiego do pojedynczej liczby daje nam to 36 i 9. 3, 6, 9. Tak? To też jest taka bardzo ciekawa, proszę Państwa, liczba. Także chciałam dzisiaj Państwu właśnie przedstawić to wydarzenie, ponieważ znalazłam w nim bardzo dużo podobieństwa, które również znalazłam w tych poprzednich akurat katastrofach lotniczych. Zaczęłam tą serię filmów od tego rodzaju wydarzeń, ponieważ sama jestem zdziwiona, jak wiele podobieństw zawartych jest w tych wydarzeniach takich akurat tego rodzaju i jak wiele możemy z tego wywnioskować, że jest tutaj pewna zależność, tak?
Coś tutaj się dzieje akurat z tymi takimi wydarzeniami, które sprowadzają się do tych podobnych liczb, które występowały również w tych innych katastrofach lotniczych. I jeszcze chciałam Państwu na koniec właśnie tutaj do mojej kartki, której przedstawiałam w poprzednim moim filmie, w poprzednich moich dwóch filmach. Pierwszym tym wydarzeniem, które analizowałam, to była ta katastrofa w Smoleńsku, prawda? I widzicie Państwo tutaj, że to miało miejsce kwiecień 10, jeżeli 4 dodamy do 1, daje nam to 5. Natomiast tutaj to wydarzenie miało miejsce 14 marca i znowu jeżeli 1 dodamy do 4, daje nam to 5. I natomiast tutaj to wydarzenie 9 maja, jeżeli to dodamy do siebie, otrzymujemy 14 i otrzymujemy 5. I tak samo możemy, proszę Państwa, ja tutaj sprowadziłam do liczby to pierwsze wydarzenie pojedynczej, ale jeżeli byśmy dodali 10 dodać 4, to daje nam to też 14, czyli widzimy 14, 14, 14 i na końcu piątka. Także dziwnym zbiegiem okoliczności, proszę Państwa, ta piątka silnie jest powiązana z tego rodzaju wydarzeniami, tak? I mam jeszcze inne <laughs> wydarzenia, które Państwu przedstawię i tam również są bardzo duże podobieństwa. Także, proszę Państwa, zachodzą tutaj takie dziwne, można to powiedzieć, podobieństwa, dziwne zbiegi okoliczności. No ja bym nie powiedziała, że to jest zbieg okoliczności, ale dziwnym trafem te liczby występują w każdym jednym wydarzeniu. Dajcie znać Państwo, czy ten film Wam się podobał, czy uważacie takie informacje za wartościowe i co myślicie na ten temat. Czy sami może analizowaliście różnego rodzaju wydarzenia i czy odkryliście coś też ciekawego, co niby jest zupełnie przypadkowe, niby dzieje się tak, każdy jeden ten przypadek miał miejsce innego roku, innego dnia, innego miesiąca, leciały nim różne osoby. Wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że owszem, były to wypadki lotnicze, ale że one nie mają nic ze sobą wspólnego, tak? Natomiast jeżeli zaczniemy je analizować, to widzimy, jak bardzo dużo mają wspólnego takiego rodzaju wydarzenia.
Są pewne kody, proszę Państwa, na świecie, które może niektóre osoby mogą rozszyfrować. Natomiast są dziwne takie, które ja zauważyłam, kody liczbowe, które występują nie tylko w tego rodzaju wydarzeniach, ale również i w naszym życiu, które może jeżeli odkryjemy razem, to będzie nam łatwiej po prostu to wszystko zrozumieć, jak cały ten świat działa, jak te zależności ze sobą działają, jak współpracują. Ale o kodach liczbowych nakręcę również dla Państwa film, żeby Wam troszkę przybliżyć, jak ten świat liczb i ten świat numerologii ze sobą współpracuje. I dlatego ja to Państwu przedstawiam, żebyście Państwo zobaczyli sobie, jak duży wpływ liczby mają na nasze życie, na różnego rodzaju wydarzenia, że to wszystko jest połączone ze sobą tak jakby dziwną taką linią czasową, liczbową, która po prostu w pewien sposób coś nam przekazuje, tak? Także dziękuję bardzo Państwu serdecznie za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Wkrótce nakręcę jeszcze inne filmiki, gdzie również Państwu przedstawię różne, <clears throat> przepraszam, ciekawostki liczbowe, gdzie będziecie mogli Państwo sobie zobaczyć, jak wszyscy jesteśmy ze sobą powiązani, jak ten cały świat liczbowy ma wpływ na nasze życie i na wszystkie wydarzenia światowe. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do następnego razu.